Cześć wszystkim. Dzisiaj wyrwałam zęba, mam ładną fryzurę i dzisiaj będziemy wróżce zębuszkę. Polować na wróżkę zębuszkę. I wiecie co? Wróżka zębuszka był troszkę... Mam ząbek. Ząbek jest trochę jedzony przez muchy. Ładne ma korzenia trzy ponad. I tu powiem pierek od dentysty, bo wyrwałem. I co jeszcze? I jeszcze wsadzamy pod poduszkę. Musi mieć goły ząb, nie może być papierku, bo wiem o tym, bo czytałem. O tym i kładziemy. Papa ząbki, to się pożegnamy z tobą. Chcecie mieć... I papa, do jutra. Muszę go wyczyścić. Przepraszam, że, że ranek będzie, bo mnie ciekawi, bo można pieniążek dostać, albo można dostać nagrodę. Co? Nagrodę? Po co nagrodę? A właśnie, nagrodę. Jestem na Hawajach. Wiecie to, jestem na Hawajach, haha. Tylko nie pokazujcie pilota. Nie, nie, nie. Jutro się spotykamy ranko. Muszę zasnąć, trochę pokażę, jak będę spał. Co? Mam koniki lajdowe. I się zobaczymy ranku. Za trzy, dwa, jeden i start. Czy się już wróżka zębuszka coś przyniosła? Pięć dych. Czy to są prawdziwe, czy nie? Nieprawdziwe czy prawdziwe? Prawdziwe <laughs> napiszę. A jakoś wam sztuczkę pokazać, patrzcie. Trzeba zamknąć to całkiem.
I z tego zrobi się pięćsetka. Żartowałem, to był prank. Pokażę wam trik od wróżki zębuszki, która mi dała pięć dyszek. Pokażę wam trik. Pierwszy trik to jest tak. Jest taki, musi się chyba przewalić, jak to się mówi. Albo muszę wyjąć po, po z butelki tą. Butelka jest pod pięćdziesiątką, muszę ją wyjąć. Mam pieniądzek. Hihi. Jeszcze druga szansa. Pokażę wam, jak to ma konkretnie być. Trochę odsunę to. Może. Bawię się pieniądzem. Prawie by było. A teraz trzeci raz. Trochę daleko, bo mi się prawie by udało, bo widziałam to właśnie. Co tu ma być? Leciutko trzeba szarpnąć. Teraz się powinno udać. I siup. Jeszcze jedną akcję pokażę, jak zrobić pięćset złotych z tego pięćdziesiąt. Jak wam się film podobał, zostawiajcie wszystkie lajki w górę, papa. Oni tego się pije, dzięki.